Cześć, witajcie, ja jestem Menthus, a to jest 12. odcinek serii Jak to zrobić. Tym razem pokażę wam, jak rzucić umiejętności, które działają przez dłuższy czas na danym obszarze, a sprawić, by były niewidzialne dla przeciwnika. A więc tak, musimy po prostu rzucić tą umiejętność w środek jakiejś grubszej ściany, taka po prostu, która pokryje cały środek tej umiejętności i rzucić ją tak, aby ten środek znajdował się w tej ścianie. Jest to bardzo proste i jak widzicie, możemy na przykład rzucić takie W Akali czy E Veigara w ścianę i po prostu przeciwnik zostanie spowolniony, czy też na Akali możemy zniknąć na danym obszarze, a przeciwnik nawet nie będzie widział tej umiejętności. A możemy tak samo zrobić z W Wiktora czy ultem Anivii, ale niestety tych czempionów nie mam, więc nie mogłem tego zaprezentować. Sami możecie to wypróbować. I tak, to by było na tyle. Dziękuję za oglądnięcie tego filmiku. Mam nadzieję, że to, co zobaczyliście, jakkolwiek wam się przyda. Nie zapomnijcie zostawić po sobie oceny i komentarza oraz subskrypcji na kanale, aby widzieć kolejne pojawiające się filmiki. Trzymajcie się, do zobaczenia do następnego tygodnia i cześć!